Bryg Macquarie. Jeśli kiedykolwiek podróżni nasi mogli zwątpić o znalezieniu kapitana Granta, to chyba teraz. W jakąś stronę ziemi skierować poszukiwania? Duncana już nie było, więc nawet i powrót bezpośredni do ojczyzny stał się niemożliwy. Tak więc nie powiodły się zamiary szlachetnych Szkotów. Zupełne niepowodzenie. Smutna ta myśl nie złamie mężnej duszy, a jednak pod wpływem ciosów fatalności Glenarvan musiał odczuć całą bezowocność dalszych swych wysiłków w tem dobroczynnem dziele. Wobec takiego położenia było męstwem ze strony Margie Grant nie wymawiać imienia ojca, powściągnęła swe męczarnie, myśląc o nieszczęsnej zaginionej osadzie. Nad córką wzięła górę przyjaciółka i ona to, która doznała tylu pociech od Lady Glenarvan, pocieszała ją teraz sama. Pierwsza wspomniała o powrocie do Szkocji. Męstwo jej i rezygnację podziwiał John Mangles, chciał on jeszcze przemówić za kapitanem Grantem, ale go Maria wstrzymała spojrzeniem, a potem rzekła. Nie, panie John, myślmy o tych, którzy się poświęcili. Lord Glenarvan powinien wrócić do Europy. Ma pani słuszność, odpowiedział John, trzeba. Należy też zawiadomić władze angielskie o losie Duncana. Ale nie wyrzekaj się nadziei, sam dalej prowadzić będę rozpoczęte poszukiwania. Znajdę kapitana Grantę albo zginę. John Mangles mówił na serio, pojęła to Maria i podała mu rękę jakby dla zatwierdzenia umowy. Mangles poświęcał jej swe życie, Maria ofiarowała mu wdzięczność niezmienną. Dnia tego postanowiono nieodwołalnie odjazd, należało nie tracić czasu, aby się dostać do Melbourne. Nazajutrz John poszedł się wywiedzieć o statkach, mających wyjść pod żagle. Zdawało mu się, że nie powinno brakować komunikacji między Edenem a stolicą prowincji Victoria. Zawiodły go oczekiwania. Statków było niewiele, 3 czy 4 stały na kotwicy w zatoce Twofold, a była to cała marynarka handlowa tych stron. Żaden nie płynął do Melbourne, do Sydney albo do Pointe de Galle. A tylko w jednym z tych trzech portów Australii można było znaleźć okręt idący do Europy. Istotnie, Peninsular Oriental Steam Navigation Company, towarzystwo okrętowe Peninsular Oriental, utrzymuje regularny ruch statków między tymi portami i Anglią. Cóż tedy było zrobić w takim położeniu? Czekać na statek. Mógłby się zdarzyć bardzo nieprędko, bo zatoka Twofold mało była zwiedzana. Tyle okrętów płynie morzem obok niej, a nie przybija do brzegu. Po namyśle i naradzie miał już Glenarvan postanowić, aby się dostać do Sydney drogami nadbrzeżnymi, gdy Paganel zrobił niespodziewaną propozycję. I on także chodził do zatoki i wiedział, że nie ma czem przeprawić się do Sydney lub Melbourne. Ale jeden ze statków stojących w zatoce gotował się w drogę do Auckland, stolicy wyspy Ikanamaui, północnej z wysp tworzących Nową Zelandię. Paganel radził więc nająć ów statek do Aucklandu, gdzie już będzie można znaleźć okręt kompanii Półwyspu, idący do Europy. Zastanowiono się poważnie nad tym projektem, Paganel jednak, wbrew swemu zwyczajowi, nie sypał argumentami. Poprzestał na zrobieniu propozycji i tylko dodał, że przeprawa nie potrwa dłużej nad 5 lub 6 dni, bo od Australii do Nowej Zelandii nie ma więcej jak 1000 mil angielskich. Szczególny to był zbieg okoliczności, że Auckland znajdował się właśnie pod tym 37 im równoleżnikiem, w którego kierunku dążyli nasi podróżni uporczywie, począwszy od brzegów Araukanii. Zaiste nie można było posądzać geografa o stronność, gdyby był użył tego jako argumentu na poparcie swego projektu. Sposobność zwiedzenia okolic Nowej Zelandii nastręczała się sama przez się.
A jednak Paganel ani pisnął o tem, po dwóch zawodnych tłumaczeniach dokumentu, zapewne nie chciał tłumaczyć go jeszcze inaczej po raz trzeci. Cóż by wreszcie wydobył z niego? Przecież tam powiedziano wyraźnie, że na ląd, a nie na wyspę dostał się kapitan Grant. A Nowa Zelandia to przecież wyspa. Zdawało się, że nie ma nad czem się zastanawiać. Wreszcie z tego lub z innego powodu Paganel nie wiązał propozycji tej przeprawy do Aucklandu z dalszym poszukiwaniem. Zwrócił tylko uwagę, że między tym punktem a Anglią istnieją stosunki regularne i że można będzie z tego korzystać. John Mangles popierał projekt Paganela. Radził go przyjąć, bo trudno było liczyć na niepewne przybycie statku jakiego do zatoki. Był jednak zdania, żeby się nie decydować przed obejrzeniem statku, o którym mówił Paganel. Zatem Glenarvan, major, Paganel, Robert i Mangles wsiedli na czółno i popłynęli ku statkowi, który stał nie dalej niż o parę węzłów od brzegu. Był to bryg o pojemności 250 ton, zwany Macquarie, służył do żeglugi między różnymi portami Australii i Nowej Zelandii. Jego dowódca przyjął gości dosyć twardo. Spostrzegli zaraz, że mają do czynienia z człowiekiem nieokrzesanym, którego postępowanie nie wyróżniało go spośród pięciu majtków, jakich miał na pokładzie. Gruba i czerwona twarz, ręce potężne, nos spłaszczony, oczy zapadłe, usta zbrudzone fajką, mina zuchwała, wszystko to czyniło z pana Willa Halleya postać nieprzyjemną. Ale nie było wyboru, że zaś szło o podróż tylko kilkodniową, można więc było na to nie zważać. Czego wam potrzeba? Pytał Will Halley nieznajomych, wstępujących na pomost jego statku. Gdzie kapitan? Zapytał John Mangles. To ja, rzekł Halley, więc cóż? Macquarie płynie do Aucklandu. Tak, więc cóż? Co wiezie? Wszystko, co się kupuje i sprzedaje. Więc cóż? Kiedy odjeżdża? Jutro podczas południowego odpływu. Więc cóż? Czy nie wziąłby pasażerów? Jak jakich i to, gdyby przystali na pożywienie, jakie jest na statku. Mieliby swoje. Więc cóż? Jak to cóż? A ma się rozumieć. Ilu ich jest? 9 osób, a między nimi dwie panie. Ja nie mam dla nich kajut. Pomdrugeszczą się w ich braku na pomoście. Więc cóż? Więc zgoda. Rzekł Mangles niezmieszany prostactwem żeglarza. To się zobaczy, brzmiała odpowiedź. Will Halley przeszedł kilka razy po pokładzie, stukając silnie butami ciężko podkutymi, po czym nagle zwrócił się do Johna. Ile mi dacie? Spytał. A ile żądacie? Odparł John. 50 funtów. Glenarvan dał znak, że się zgadza. Niechże będzie 50 funtów, rzekł John. Ale nic więcej, prócz miejsca, dodał Halley. Nic więcej. Żywność osobno. Zgoda. Więc cóż? Rzekł Will, wyciągając rękę. A co? Zadatek. Oto jest połowa umówionej ceny, odparł John, odliczając 25 funtów szterlingów, które kapitan schował do kieszeni, nie podziękowawszy nawet. Jutro na statek i rzekł przed południem. Będziecie, nie będziecie, a ja jadę.
Będziemy. Po tej rozmowie Glenarvan z towarzyszami opuścili statek, a Will nawet nie pożegnał ich podniesieniem ręki do ceratowego kapelusza, wyglądającego, jakby był przylepiony nad jego czerwieniejącą się twarzą. Co za prostak, i rzekł John. A mnie się podobał, rzekł Paganel, i to prawdziwy wilk morski. Raczej niedźwiedź, wtrącił major. A mnie się coś zdaje, że ten niedźwiedź musiał kiedyś handlować ciałem ludzkim. Mniejsza o to, rzekł Glenarvan, skoro ma statek, który popłynie do Nowej Zelandii. W podróży mało, a potem już wcale widzieć go nie będziemy. Lady Helena i Maria Rade posłyszały, że odjazd naznaczony był na jutro. Glenarvan zapowiedział im, że Macquarie to nie Duncan pod względem komfortu, ale tyle już doświadczyły niewygód, że się o taką drobną rzecz nie troskały. Olbinettowi poruczono przygotowanie zapasów. Biedak ten od straty Duncana płakał nieraz nad losem swej połowicy, która była tam na pokładzie, a więc wraz z całą załogą uległa okrucieństwu zesłańców więziennych. Niemniej spełniał swe obowiązki stewarta ze zwykłą gorliwością, zatem żywność osobno składała się z artykułów, których nie widywano na pokładzie brygu. Kilku godzin dosyć było Olbinettowi na przygotowanie wszystkiego. Major tymczasem zmieniał u wekslarza przekazy Glenarvana na Union Bank w Melbourne. Lord chciał mieć przy sobie złoto, równie jak broń i amunicję, odnowił też swój arsenał. Paganel ze swej strony zaopatrzył się w wyborną mapę Nowej Zelandii, wydaną przez Johnstona w Edynburgu. Mulady był już zdrów, zaledwie czuł ranę, która życiu jego zagrażała, a kilka godzin, spędzonych na morzu, powinno by go wyleczyć do reszty. Liczył na powiew Oceanu Spokojnego. Wilsonowi polecono zająć się urządzeniem miejsca dla podróżnych na statku Macquarie. Wziął się więc szczotki i miotły, a wszystko zaraz inną przybrało postać. Will Halley nie przeszkadzał mu w tej czynności, tylko wzruszał ramionami. Nie troszczył się o Glenarvana i jego towarzystwo, nie wiedział nawet, co byli za jedni. To tylko wiedział, że ten ładunek przyniesie mu 50 funtów sterlingów, a to mniej znaczyło niż 200 ton skór garbowanych, którymi naładowany był okręt. Skóry znaczyły dla niego więcej niż ludzie, bo był handlarzem. Jako żeglarz używał opinii człowieka znającego się dosyć dobrze na tamtych morzach, niebezpiecznych z powodu skał koralowych. Ostatnie godziny dnia tego chciał poświęcić Glenarvan przejrzeniu raz jeszcze owego brzegu, przeciętego 37 im równoleżnikiem. Dwa miał do tego powody. Chciał obejrzeć owo miejsce domniemanego rozbicia się okrętu. Że Ayrton był kwatermistrzem na Brytanii, o tem nie było co wątpić, i czemużby statek ten nie miał się rozbić właśnie w tej stronie wschodniej, a nie zachodniej. Nie należy lekkomyślnie opuszczać punktu, którego się już nigdy nie zobaczy. A potem, jeśli nie tu rozbiła się Brytanię, to tutaj Duncan wpadł w moc złoczyńców. Może była przytem jaka walka. Więc czemu by się nie miał znaleźć na brzegu jakiś ślad oporu rozpaczliwego? Jeśli zaś osada zginęła w bałwanach morskich, to czemużby one nie miały wyrzucić jakiego trupa? Więc Glenarvan ruszył z wiernym Johnem na przegląd brzegów. Właściciel hotelu Victoria dał im dwa konie, na których pojechali drogą północną, dążącą wzdłuż zatoki Twofold. Smutne było to poszukiwanie. Glenarvan i John jechali, nic nie mówiąc, ale się rozumieli. Jedne były ich myśli, a więc i troski te same. Patrzyli na skały porozdzierane uderzeniami fal, ale nie mieli ani o co się pytać wzajemnie, ni sobie odpowiadać. Znając gorliwość i baczność Johna, można było zaręczyć, że każdy punkt brzegu, każdy jego zaułek był zbadany.
Przejrzano każdy spadek, każdą ławicę piasku, na które mogły być wyrzucone jakie szczątki przez nieodznaczające się wielkością fale Oceanu Spokojnego. Ale nie dostrzeżono nic, co by zachęcało do nowych poszukiwań w tych stronach. Ani żadnego śladu rozbicia się okrętu, ani też śladów Duncana. Jednak na krawędzi brzegu dostrzegł John świeże ślady obozowiska, resztki ogni, porozkładanych pod osobno stojącymi majolisami. Czy jakie koczujące pokolenie przechodziło tędy przed kilku dniami? Bynajmniej, to zbiegowie z więzień tu przebywali, bo pozostał tego dowód nieomylny. Był to kitel szary, zżółkły, zużyty, połatany, złowrogi łachman, porzucony pod drzewem. Był na nim numer porządkowy więzienia z Perth. Złoczyńcy nie było, ale była wstrętna jego opończa i mówiła o nim. Ta liberia zbrodni okrywała przez czas pewien nędznika, a teraz gniła tu, na opustoszałym brzegu. Patrz, Johnny, rzekł Glenarvan, te łotry były tutaj. A gdzie są teraz nasi nieszczęśliwi towarzysze z Duncana? Tak, i odpowiedział John głosem stłumionym, to widoczne, że ich na ląd nie wysadzono. Zginęli. Nędznicy. Niech się tylko dostaną w me ręce, a pomszczę się za mą osadę. Pod wpływem boleści stwardniały rysy Glenarvana. Przez kilka minut patrzył na falę bez końca, szukając może ostatnim jeszcze spojrzeniem jakiego okrętu błądzącego w przestrzeni. Potem wzrok jego przygasł. Glenarvan stał się, jakim był zazwyczaj i nie wymówiwszy słowa, nie skinąwszy nawet, puścił się galopem drogą ku Eden. Jedną jeszcze formalność należało spełnić, pozostawić konstablowi zeznanie o zaszłych wypadkach. Przyjął je Thomas Banks tego jeszcze wieczora. Urzędnik ten zaledwie zdołał powściągnąć swe zadowolenie, spisując protokół, po prostu rad był, że już nie ma Ben Joyce a i jego bandy, a całe miasto równie było temu radę. Prawda, że złoczyńcy popełnili nową zbrodnię, opuszczając Australię, ale opuścili te strony. Zatelegrafowano ważną tę wiadomość władzom w Melbourne i w Sydney. Złożywszy zeznanie, Glenarvan wrócił do hotelu Victoria. Smutnie spędzili podróżni ten ostatni wieczór. Myśli ich błądziły po tej ziemi płodnej w nieszczęścia. Wspominali sobie owe piękne nadzieje, powzięte na przylądku Bernowilli, tak okropnie zawiedzione przy zatoce Twofold. Paganelem owładnął niepokój gorączkowy. John obserwował geografa i uważał, że już od wypadku nad Snowy River chciał i nie chciał coś powiedzieć. Naciskał go nieraz pytaniami, ale bezskutecznie. Tego jednak wieczora, odprowadzając geografa do jego pokoju, zapytał, czem jest tak zaniepokojony. Mój przyjacielu, odparł wykrętnie Paganel, nie jestem więcej zaniepokojony niż zazwyczaj. Panie Paganel, rzekł John, masz jakąś tajemnicę. A cóż, zawołał Paganel, gestykulując, nie umiem się ukrywać. I czego to nie możesz ukryć? Tego, co mnie przejmuje radością, a zarazem rozpaczą. Co? Rozpacz i radość zarazem? Tak, podróż do Nowej Zelandii przenika mnie radością i rozpaczą. Czy miałbyś jakie wskazówki? Zapytał żywo Mangles. Czy wpadłeś na ślad zgubiony? Nie, mój przyjacielu. Nie wraca się z Nowej Zelandii. A jednak. Wiesz, jaka jest ludzka natura, człowiekowi dosyć jest mieć nadzieję, żeby oddychał. A ta moja dewiza, Sparrow, Sparrow, to najpiękniejsza w świecie dewiza.